Czcigodny Ojcze Przeorze, ojcowie, wy, bracia i siostry w Chrystusie Panu, dzisiaj, kiedy wpatrujemy się w postać również patronki dzisiejszego dnia, świętej Cecylii, nasze myśli biegną do Rzymu, tam do katakumb, gdzie ona ponosi śmierć. Ona patronka muzyki, śpiewu, aby uwielbiać Boga w najpiękniejszy sposób. Kiedy już nie mogła nic wypowiedzieć w męczeństwie, wtedy pokazuje święta Cecylia ten znak. Tak, pokazuje. Bóg jeden w trzech osobach. Jedyny, najukochańszy, mój Pan, którego chcę uwielbiać całym swoim życiem. I tak również święty Ojciec Charbel uczy nas tego uwielbienia. Właśnie w tym uwielbieniu Boga, w tym, w tej miłości do Jezusa, stajemy się jak te roztropne panny, które czuwały, bo my wciąż mamy czuwać. Ileż to w zasadzie codziennie wypowiadamy te słowa, a jak nie wypowiedzieć tu w tym sanktuarium? Jestem, pamiętam i czuwam, bo chcę być gotowy na spotkanie z Tobą, Panie. Mój każdy dzień ma być takim czuwaniem, ma być dziękowaniem za to, że kolejny czas był mi ofiarowany. Na ile ja ten czas wykorzystałem? Każdy z nas będzie musieć Bogu odpowiedzieć, ale by nie był to czas zmarnowany. Kochani bracia i siostry, stajemy więc przed Panem Bogiem z różnymi sprawami, ale zazwyczaj chcemy Go o coś prosić. Jest takie opowiadanie na wschodzie, mówią, może wymyślono, ale gdzieś w tym jest prawda, że kiedyś Bóg stanął przed człowiekiem żywym i zapytał człowieka, co chcesz, abym dla ciebie uczynił? Trzy rzeczy. Jesteś, masz możliwość, bo mnie spotkałeś. Poproś mnie o trzy rzeczy.
No właśnie, gdyby tak Pan Jezus stanął teraz i tak albo dziś wieczorem Tobie się Jezus objawił i zapytał Cię, poproś mnie o trzy rzeczy, a jutro, gdy wstaniesz, wszystkie się spełnią. Jakie te rzeczy byłyby? No ale na wschodzie troszkę to sobie ubarwili to opowiadanie i mówią, że ten mężczyzna żonaty mówi: Boże, skoro Ty trzy rzeczy chcesz mi spełnić, to jedną już wiem. Mam moją żonę, dobra była na początku małżeństwa. Było dobrze, no ale później to wiesz, Panie Boże, co się z nią porobiło. Kłótnia, nieporozumienia, no i nie mogę się z nią dogadać. Zabierz ją do siebie, Panie Boże. Zabierz tę moją żonę, ja sobie wezmę inną. Pan Bóg, dobrze, obiecałem Ci. Przyszedł pogrzeb, ale na tym pogrzebie przyszło wielu, którzy mówili pięknie o tej jego żonie. Płakali, mówili, taka dobra kobieta za wcześnie odeszła. Opowiadali o tych jej dobrych czynach życia, aż mężowi tak się żal zrobiło, że zaczął też płakać z ludźmi. I wtedy mówi do Boga: mam drugie życzenie. Chciałbym, abyś ją przywrócił do życia. I przywrócił. Gdy usłyszał, ile piękna i dobra widzieli w niej inni, a on tego nie zobaczył. Ale trzecie życzenie zwlekał. Ludzie mówili, poproś o długowieczność, długie życie, zdrowie. Poproś o inne rzeczy. Masz jeszcze jedną prośbę. Minęły lata, jak mówi to opowiadanie na wschodzie, aż w końcu Pan Bóg zapytał, no kiedy to trzecie życzenie, bo chcę je wypełnić dla Ciebie. Panie Boże, już wiem, to trzecie jest, abym miał siłę iść dalej i znieść to, co jest, i bym był szczęśliwy w tym, co jest tu i teraz.
Tak Pan Bóg usłyszał od tego człowieka, abym był szczęśliwy tu i teraz, ale żeby te wszystkie rzeczy móc udźwignąć, które na mnie przychodzą. I myślę, że my dzisiaj o to winniśmy prosić. Boże, daj mi siłę. Nie chcę nic więcej, jak tylko siłę, która sprawi, że będę mógł ten mój krzyż. I dzisiaj stanąłem przed wami z krzyżem wiezionym z tego miejsca szczególnego z Medjugorje, aby uświadomić nam, że to każdy z nas niesie taki krzyż. Daj mi siłę, by ten krzyż udźwignąć, a jeśli mnie już przygniata, abym miał siłę powstać, bo tylko Ty, Jezu, czynisz ten cud powstania w moim życiu. To nie ja powstaję, ale to Ty we mnie, Chryste, powstajesz. To Ty we mnie żyjesz. Tak właśnie modlił się święty Ojciec Charbel. Ty we mnie żyjesz, a ja w Tobie. Bo tylko we mnie jest życie. I dzisiaj na nowo chcemy odnowić w nas to życie z Jezusem Chrystusem. Przed uroczystością Chrystusa Króla chcemy właśnie wypowiadać te słowa: króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Króluj w moim domu, w moim domu, gdzie może już brakło miłości, może tam już nie ma przebaczenia, a może ktoś czeka, aby mu przebaczyć. Ktoś z bliskich, ktoś z daleka, ktoś, do kogo może trudno byłoby się udać, bo mieszka bardzo daleko, ale abyś przebaczył w sercu. Dzisiaj Pan Chrystus Król prosi o to. Jezus obecny w Eucharystii, który za chwilę przyjdzie na ten ołtarz, przyjdzie, by zapytać o miłość. Jezus zawsze pyta o to. Pyta jak Piotra i pyta ciebie i mnie, czy mnie miłujesz? Powiedz, czy w twoim sercu jest miłość do mnie. A jeśli jej nie ma, proszę cię, Wiedz, że Cię kocham, mówi Chrystus, takim, jakim jesteś. I wiedz, że w Twym sercu tę miłość pozostawiłem. I nie ma takiego serca, które nie mogłoby wzniecić tej miłości. I nie ma człowieka, który by nie potrafił kochać, tylko musi otworzyć to serce na łaskę Boga. I o to dziś Chrystusa prosimy. Dla nas i dla naszych bliskich. Amen.